Witajcie, moje drogie matsmerficzki, witajcie serdecznie, moi ósmoklasiści, ponieważ ten odcinek, w tym odcinku powiemy sobie dalej, będziemy kontynuować rozwiązywanie zadań, słuchajcie, które C K E opublikowało, jakie te, które warto, słuchajcie, powtórzyć, jako te, które sprawiły Wam problemy na egzaminie próbnym. Więc co robimy? No słuchajcie, rozwiązujemy te zadania, rozwiązujemy i uczymy się, i utrwalamy, i powtarzamy, tak, żeby, słuchajcie, żebyście mieli sto procent upragnione na egzaminie ósmoklasisty. Ja Was, ja liczę, ja Was dopinguję, wiem, że dacie radę, słuchajcie. Zadanie trzydzieste pierwsze, już jesteśmy, słuchajcie, na zadaniu trzydziestym pierwszym. No i mamy trzy sąsiadki. Trzy sąsiadki, które zamówiły w sklepie internetowym kawę. Kawa dla pani Malinowskiej. Kawa dla pani Malinowskiej miała kosztować sto dwadzieścia złotych. Kawa dla pani Wiśniewskiej miała kosztować dziewięćdziesiąt złotych, a kawa dla pani Śliwińskiej, podobnie jak dla pani Wiśniewskiej, też miała kosztować dziewięćdziesiąt złotych. Łącznie te trzy panie sąsiadki zamówiły kawę za, no zobaczcie, dziewięćdziesiąt plus dziewięćdziesiąt to jest sto osiemdziesiąt, plus sto dwadzieścia to jest trzy stówki, czyli trzysta złotych. Za trzysta złotych zamówiły kawę te panie, słuchajcie, sąsiadki. I teraz uwaga, ponieważ sąsiadki przy zakupie razem otrzymały za zamówioną kawę y, zniżkę i zapłaciły za nie dwieście sześćdziesiąt złotych, czyli uzyskały czterdzieści złotych zniżki. I teraz, yy, i teraz co? I teraz, słuchajcie, musimy policzyć, jak tą zniżkę rozłożyć wspólnie na te badane osoby. I teraz uwaga. Pani Malinowska płaciła sto dwadzieścia złotych, prawda? Czyli zobaczcie, może ja, żeby nie liczyć zniżki i później odejmować, ja będę po prostu liczył od razu, ile ona powinna zapłacić. Czyli ona zapłaciła sto dwadzieścia złotych z trzystu, prawda? Zobaczcie. E, więc, żeby policzyć, jaką proporcję stanowiło jej zamówienie, to podzielę sobie sto dwadzieścia przez trzysta. Tutaj mam dwanaście trzydziestych, zobaczcie, mogę zredukować sobie to jeszcze przez chyba sześć i będę miał dwie piąte, zobaczcie, i wychodzi mi dwie piąte. I teraz ja muszę, chociaż słuchajcie, może, może czasami nie warto upraszczać do możliwie najprostszej postaci. Dlaczego? Dlatego, że dużo fajniej będzie, nie chciałem tego zmazać, dużo łatwiej będzie nam się liczyło, gdy będę miał w mianowniku dziesięć, a nie pięć. Więc ja podzielę sobie to, słuchajcie, przez trzy, czyli będę miał tutaj dziesięć, a tu będę miał cztery, czyli mam cztery dziesiąte. I teraz uwaga, ponieważ zakupy wynosiły dwieście sześćdziesiąt złotych, to pani Malinowska powinna zapłacić cztery dziesiąte z tych dwustu sześćdziesięciu złotych. Zobaczcie, zero nam się skraca i zostaje mi dwadzieścia sześć razy cztery. Jak pomnożę sobie dwadzieścia sześć razy cztery, to mam sześć razy cztery, dwadzieścia cztery, dwa dalej. dwa razy cztery to jest osiem i dwa to jest dziesięć, czyli mamy sto cztery złote. Tyle powinna, słuchajcie, zapłacić e, pani Malinowska. sto cztery złote.
Natomiast pani Wiśniewska i pani Śliwińska zapłaciły po dziewięćdziesiąt złotych, dziewięćdziesiąt złotych z trzystu, zobaczcie, więc ja również sobie tutaj skrócę może sobie przez zero i mam dziewięć trzydziestych. Tutaj podzieliłbym sobie jeszcze przez trzy i będę miał trzy, uwaga, dziesiąte, trzy dziesiąte. I teraz pomnożę dwieście sześćdziesiąt razy właśnie trzy dziesiąte. Zobaczcie, dyszka mi się redukuje i zostaje mi dwadzieścia sześć razy trzy. Pomnóżmy dwadzieścia sześć razy trzy. sześć razy trzy to jest osiemnaście, osiem, jeden dalej. dwa razy trzy to jest sześć i jeden to jest siedem. Czyli mam mm, siedemdziesiąt osiem złotych. Czyli siedemdziesiąt osiem złotych. Pani Śliwińska, przepraszam, pani Wiśniewska, ale pani Śliwińska jak najbardziej też, ponieważ obie, składa, obie wkładały, kupowały po dziewięćdziesiąt złotych, czyli obie zapłacą tak naprawdę tyle samo, czyli po siedemdziesiąt osiem złotych. Ile powinna zapłacić każda z pań, słuchajcie? No więc w odpowiedzi powinniście ładnie napisać, że pani Malinowska powinna zapłacić sto cztery złote, a pani Wiśniewska i pani Śliwińska po siedemdziesiąt osiem złotych. I to byłaby odpowiedź na to zadanie. Proste A i B są równoległe. Półprosta P A i P B przecina tę, te proste w punkcie A i B. Ok, czyli to są proste równoległe, słuchajcie. O, czyli równoodległe od siebie. Możemy napisać, że A jest równoległe do B. E, I wiemy, że półproste P A i P B przecinają te proste w punktach A i B. W wyniku czego tworzą z, ni- tworzą z nimi kąty ostre o miarach podanych na rysunku. Czyli mamy dwadzieścia siedem stopni i sześćdziesiąt trzy stopnie. My mamy uzasadnić, słuchajcie, że kąt A P B, czyli ten, bo to jest tak jakby A P B, widzicie? My mamy uzasadnić, że ten kąt jest trzydzieści, jest dziewięćdziesiąt stopni, bo mamy uzasadnić, że jest to kąt prosty. Czekajcie, ładnie to poprowadzę. Uda się, uda się. O, udało się. No więc mamy udowodnić, że jest to kąt prosty. No więc zróbmy, słuchajcie, coś takiego. Ja narysuję kolejną prostą, o, prostą C. I ta prosta C jest równoległa do prostej A i oczywiście prosta C jest równoległa jednocześnie do prostej B, prawda? Co jest bardzo ważne. Dlaczego? No dlatego, że słuchajcie, jeżeli ja wiem, że tutaj jest kąt dwadzieścia siedem stopni, to tutaj też jest kąt dwadzieścia siedem stopni. Z czego to wynika? No to wynika z tego, że to są kąty odpowiadające. No a z kolei z drugiej strony patrząc, jeżeli tutaj mam kąt sześćdziesiąt trzy stopnie, to tutaj też będę miał kąt sześćdziesiąt trzy stopnie i to wynika również z tego, że to są kąty odpowiadające. No więc cały ten nasz kąt, o którym tutaj mówimy, czyli ten kąt, jaki tam jest to kąt? A B P, A, A P B, przepraszam, wybaczcie, tu jest P, ja tego nie dojrzałem, A P B, To jest nic innego jak dwadzieścia siedem stopni plus sześćdziesiąt trzy stopni. I teraz zobaczcie, jak ja to do siebie dodam, to mam dwadzieścia i sześćdziesiąt to jest osiemdziesiąt, siedem i trzy to jest piękne, równe dziewięćdziesiąt stopni. A to jest kąt prosty. Kąt prosty ma dokładnie dziewięćdziesiąt, słuchajcie, stopni. Zadanko trzydzieste trzecie. Trójkąt przedstawiony na rysunku jest ścianą boczną ostrosłupa prawidłowego czworokątnego. Skoro jest to ostrosłup, słuchajcie, prawidłowy czworokątny, to znaczy, że ten ostrosłup ma w podstawie kwadrat. Pamiętacie? Prawidłowy, czyli w podstawie jest figura foremna. W tym przypadku będzie to oczywiście kwadrat. Ja narysuję sobie tutaj prostokąt troszeczkę z takiej perspektywy bocznej, aczkolwiek to jest, pamiętajcie, jakaś perspektywa, więc to jest kwadrat, ok? Zaraz zresztą zaznaczę, że to jest kwadrat, żebyście wiedzieli. I tutaj prowadzę sobie, słuchajcie, wysokość. I teraz muszę sobie, yy, no właśnie, to jest ten problem, że mi się tutaj troszeczkę połączyło, ale dobra, nieważne, nie, nie będzie aż tak widać z tamtej strony. Natomiast to jest nasz ostrosłup. Tak miał być ostrosłup, ostrosłup. Prawidłowy czworokątny, czyli tu mam A i tu mam A. A to, co tutaj, słuchajcie, jest narysowane, o, ten trójkącik, to jest nasza ściana boczna naszego, słuchajcie, ostrosłupa, czyli to jest to. O. I teraz tak, no skoro widzicie tutaj na dole w podstawie jest osiem, to znaczy, że moje A jest po prostu osiem. Natomiast ściany boczne mają dziewięć centymetrów. I teraz mamy obliczyć pole powierzchni całkowitej tego ostrosłupa. Pole całkowite ostrosłupa, no bardzo ważna jest, słuchajcie, znajomość wzorów, bo bez wzorów troszeczkę ciężko. Aczkolwiek pamiętajcie, że wiele jest wzorów w matematyce takich, które sami jesteście w stanie sobie, że tak powiem, domyślić się, wyprowadzić je. I podobnie uważam jest tutaj, no bo jak już wiemy, jak wygląda ostrosłup, to pole całkowite jest po prostu e, sumą wszystkich, sumą pól wszystkich ścian tego ostrosłupa, więc musimy do, pól, do pola podstawy, prawda, czyli, bo jest jedna podstawa, czyli kwadracik, dodać pole ścian bocznych, tak to się nazywa, czyli P B, to jest pole ścian bocznych, a wszystkie ściany boczne tak naprawdę wyglądają jak ten niebieski trójkącik, a tych ścian bocznych oczywiście jest cztery, prawda, bo jest to graniastosłup prawidłowy czworokątny. Zacznijmy może od najłatwiejszego, czyli od pola podstawy. Pole podstawy, czyli pole kwadratu, to jest a kwadrat. A jest osiem, czyli mam a do kwadratu, osiem do kwadratu, czyli sześćdziesiąt cztery centymetry kwadratowe. Natomiast jeżeli chcemy policzyć, słuchajcie, pole ścian bocznych, no to pole jednej ściany to jest jedna druga razy podstawa, czyli osiem razy wysokość. No i tu jest problem, ponieważ ja nie znam wysokości. No i oczywiście to jest pole jednego trójkąta, a ścian bocznych takich samych mam cztery, więc tutaj zrobię jeszcze razy cztery. No tylko mam problem, słuchajcie, z tym, żeby policzyć, ile jest wysokość. Znaczy problemu to ja nie mam, bo zobaczcie, wysokość jest tutaj. Ponieważ jest to trójkąt równoramienny, ponieważ w, o, w ostrosłupie prawidłowym wszystkie ściany boczne e, są takie same, są trójkątami równoramiennymi na pewno. Czyli tu mam dziewięć i tu mam dziewięć.
Więc wysokość w ogóle e, opadająca na podstawę podzieliła mi tą podstawę na dwie równe części, czyli tutaj mam po prostu cztery. No i teraz z twierdzenia Pitagorasa możemy wyliczyć sobie, jaką długość ma wysokość naszego, naszej ściany bocznej. E, jak to szło? No szło to mniej więcej w ten sposób, że h do kwadratu, czyli przyprostokątna do kwadratu, dodać przyprostokątna do kwadratu równa się przeciwprostokątnej do kwadratu. cztery do kwadratu to jest szesnaście, dziewięć do kwadratu to jest osiemdziesiąt jeden. Przenosimy sobie to szesnaście na drugą stronę, pamiętając o tym, że zmieniam znak na przeciwny, czyli będę miał osiemdziesiąt jeden minus szesnaście, co daje nam sześćdziesiąt pięć. A zatem wysokość to jest pierwiastek z sześćdziesięciu pięciu centymetrów. No i teraz jeżeli sobie tutaj podstawimy pod wysokość, zobaczcie, pod h, pyk, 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 mogę podstawić pierwiastek z sześćdziesięciu pięciu, to co ja będę, słuchajcie, miał? jedna druga i cztery to jest dwa. dwa razy osiem to jest szesnaście, czyli mam szesnaście pierwiastków z sześćdziesięciu pięciu centymetrów kwadratowych. No i to jest, słuchajcie, pole ścian bocznych, a zatem pole całkowite, pole całkowite mojego ostrosłupa to jest pole podstawy, czyli sześćdziesiąt cztery, dodać szesnaście pierwiastków z sześćdziesięciu pięciu centymetrów kwadratowych. W odpowiedziach bardzo lubią wyłączać coś przed nawias, jak mam taką sumę. Ja bym na przykład wyłączył szesnaście przed nawias i miałbym cztery plus pierwiastek z sześćdziesięciu pięciu centymetrów kwadratowych. Myślę, że jak tak wyłączycie, to osoba sprawdzająca będzie wiedziała, widziała, że Wy w ogóle ogarniacie i wiecie, o co chodzi. Natomiast jeżeli byście tego nie wyłączyli, słuchajcie, to nie jest to w żaden sposób jakimś problemem, czy za to nie ujmą Wam punktów. Natomiast musicie na pewno pamiętać, aby napisać na końcu jednostkę naszego pola całkowitego. Ok. trzydzieste czwarte. Jaskinię książęcą może zwiedzić codziennie tylko dziesięć grup. Uwaga, rysujemy sobie osi, rozrysujemy sobie, jak te grupy będą zwiedzać, słuchajcie. Tylko dziesięć grup. No więc tak, pierwsza grupa rozpoczyna zwiedzanie o dziewiątej, a kolej, a ostatnia o szesnastej trzydzieści. Grupa harcerzy przyszła zwiedzać jaskinię o godzinie trzynastej dwadzieścia pięć. Ile co najmniej minut harcerze będą musieli poczekać na wejście do jaskini? No więc zobaczmy. Yy, słuchajcie, ile tutaj będziemy mieli wejść pomiędzy dziewiątą a... Aha, ostatnia grupa wchodzi o szesnastej trzydzieści, czyli zobaczcie, tu mam tak, yy, tu wchodzi pierwsza grupa, tu wchodzi druga grupa, trzecia grupa, czwarta grupa, piąta grupa, szósta grupa, siódma grupa, ósma grupa, dziewiąta grupa i ostatnia grupa wchodzi o godzinie szesnastej trzydzieści.
Więc żeby policzyć, słuchajcie, ile, yy, co ile wchodzi, wchodzą te nasze grupy, zobaczcie, to musimy tak naprawdę policzyć tak, no między dziewiątą a szesnastą trzydzieści jest siedem i pół godziny, prawda? siedem godzin i trzydzieści minut. Jeżeli policzę sobie, zamienię sobie to na minuty, to każda godzina ma sześćdziesiąt minut, czyli mam siedem razy sześćdziesiąt i dodać to trzydzieści. siedem razy sześć to czterdzieści dwa, czyli to jest czterysta dwadzieścia, czterysta pięćdziesiąt minut. I teraz zobaczcie, tak jak sobie policzyliśmy, ile grup tutaj wejdzie. Nam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i jeszcze tutaj ta dziewiąta grupa o godzinie dziewiątej rano. Więc żeby policzyć, e, żeby policzyć, co ile wchodzą te grupy, to musimy tak naprawdę to czterysta pięćdziesiąt podzielić przez dziewięć. I wtedy mam czterdzieści pięć na dziewięć to jest pięć, czyli mam pięćdziesiąt minut, co oznacza, że te grupy wchodzą po prostu co pięćdziesiąt minut. Czyli zobaczcie, kolejna grupa wejdzie o dziewiątej czterdzieści pięć, kolejna grupa wejdzie, yy, przepraszam, co pięćdziesiąt minut miało być, nie wiem czemu ja napisałem czterdzieści pięć, dziewiąta pięćdziesiąt, kolejna to jest dziesięć minut do dziesiątej i jeszcze czterdzieści, czyli dziesiąta czterdzieści. Kolejna grupa to jest jeszcze pięćdziesiąt minut, czyli dwadzieścia minut do jedenastej i trzydzieści po jedenastej, czyli jedenasta trzydzieści. Kolejna grupa wejdzie o godzinie dwunastej dwadzieścia, bo trzydzieści minut do dwunastej i jeszcze dwadzieścia minut, czyli dwunasta dwadzieścia. Kolejna wejdzie o trzynastej dziesięć, kolejna wejdzie o czternastej zero zero, kolejna wejdzie o czternastej pięćdziesiąt i kolejna wejdzie o piętnastej, zobaczcie, dziesięć minut i, e, i czterdzieści, czyli piętnastej czterdzieści. No i kolejna wejdzie o, zobaczcie, kolejne pięćdziesiąt minut, czyli szesnasta trzydzieści, czyli wszystko zegarowo nam się jak najbardziej, słuchajcie, zgadza. Teraz pytanie jest, ile ta grupa harcerzy, która przyjdzie o trzynastej dwadzieścia pięć, będzie, mu-, będzie musiała czekać. Otóż jak oni przyjdą o godzinie trzynastej dwadzieścia pięć, czyli gdzieś w tym miejscu, to najbliższe wejście będą mieli o godzinie czternastej, tak? Czyli od trzynastej dwadzieścia pięć do godziny czternastej zero zero jest ile czasu? No musicie sobie, słuchajcie, to policzyć. No chyba to nie jest nic specjalnie trudnego, ponieważ mam pięć minut do trzynastej trzydzieści i jeszcze całe pół godziny, czyli tak naprawdę trzydzieści pięć minut, ale to tylko i wyłącznie wtedy, gdyby udało im się wejść pierwszym możliwym, że tak powiem, wejściem do jaskini, czyli pierwszą możliwą momentem, kiedy właśnie wchodzą wycieczki, czyli trzydzieści pięć minut. Czyli odpowiedź powinna zabrzmieć w ten sposób, że harcerze będą czekali na wejście do jaskini co najmniej trzydzieści pięć minut. No i mamy Agnieszkę. Agnieszka zapisała liczbę czterocyfrową podzielną przez siedem. No zaraz będziemy kombinować, żeby była podzielna przez siedem. Natomiast skreśliła w niej liczbę, cyfrę jedności, czyli mam tak, mam i zostało mi cztery dziewięć sześć i skreśliła cyfrę jedności. Czyli ja nie wiem, słuchajcie, co to jest. To jest jakiś x.
I teraz tak. Wiem poza tym, że po skreśleniu tej cyfry jedności zostało mi cztery dziewięć sześć, czyli tak naprawdę wiem, jakie były wcześniejsze cyfry, to wiem, że liczba, którą mam, ma być liczbą podzielną przez siedem. Ma być to liczba podzielna przez siedem, więc no jakby, zobaczcie, możemy sobie próbować, bo zobaczcie, jaki mam wybór. No pod x mogę podstawić tak naprawdę dziesięć cyfr, tak? zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Natomiast jaka to jest liczba? No to jest cztery dziewięć sześć, czyli to jest cztery dziewięć sześć. Mógłbym napisać, że to jest cztery tysiące dziewięćset sześćdziesiąt, dodać jakiegoś x, prawda? Ale zobaczcie, czyli można by było napisać, bo to czterdzieści dziewięć już mi się, słuchajcie, z czymś kojarzy. Zobaczcie, to jest czterdzieści dziewięć, cztery tysiące dziewięćset, prawda? Dodać sześćdziesiąt i dodać jakiegoś x. No cztery tysiące dziewięćset dzieli się przez siedem, prawda? Więc ja się nie muszę martwić tą częścią. Fajnie by było, gdyby to sześćdziesiąt plus x dzieliło się przez siedem. I szczerze mówiąc, to jedyna liczba, która, zobaczcie, jak pododaję sobie e, sześćdziesiąt, czy mamy jakąś liczbę sześćdziesiąt zaczynającą się na przykład dwucyfrową, zaczynającą się od szóstki, czyli gdzieś część dziesiętna jest, część, przepraszam, gdy dziesiątek mam sześć, e, czy będzie, jaka to będzie liczba, żeby dzieliła się przez siedem? Zobaczcie, no jak mógłbym wziąć sześćdziesiąt, nie dzieli się, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy, o, i chyba mam, zobaczcie, liczbę, która dzieli się przez siedem, prawda? Bo sześćdziesiąt trzy to jest dziewięć razy siedem, a kolejna tak naprawdę podzielna przez siedem to jest dopiero siedemdziesiąt, prawda? Czyli nie ma na początku szóstki, więc zdecydowanie to musi być liczba sześćdziesiąt trzy, a skoro to ma być liczba sześćdziesiąt trzy, to ja do sześćdziesiątki muszę dodać co? Dodać trójkę, czyli ja wiem, że moją cyfrą jedności jest trzy. Jaką liczbę czterocyfrową zapisała Agnieszka? Pamiętajcie, bo ja nie mogę napisać w odpowiedzi, że to jest trzy, bo chodzi o to, żebyśmy zapisali, jaka jest to liczba czterocyfrowa, więc to liczba czterocyfrowa to cztery, dziewięć, sześć oraz trzy. Taką właśnie liczbę czterocyfrową zapisała Agnieszka. Słuchajcie, kolejne pięć zadań, słuchajcie, za nami. Zadania nie są, zobaczcie, bardzo trudne. Czasami trzeba coś zauważyć, czasami po prostu trzeba coś policzyć. Bardzo ważna jest umiejętność działań, umiejętność liczenia pisemnie, tak? Czy dodawania, czy odejmowania, mnożenia i dzielenia. To zdecydowanie Wam się przyda, więc to musicie sobie koniecznie, koniecznie powtórzyć. No ale zadania, czytajcie przede wszystkim zadania bardzo ostrożnie i bardzo uważnie i nie czytajcie zadań tylko raz, tylko przeczytajcie raz, później przeczytajcie drugi raz i dopiero po przeczytaniu trzy razy e, zaczynajcie rozwiązywać zadanie, ponieważ każde przeczytanie zadania okazuje się, że e, po każdym przeczytaniu wyciągacie zupełnie inne, znaczy zupełnie inne, wyciągacie może nowe wnioski, może dowiadujecie się czegoś więcej i coraz łatwiej będzie Wam rozwiązać po prostu to zadanie. To tyle, słuchajcie, w tym odcinku. E, żegnajcie moje matsmerficzki. Witamy się w, już w ostatniej części właśnie zadań e, C K E przygotowujących do egzaminu ósmoklasisty.